Zanim cokolwiek spróbujesz przyciągnąć, twoje ciało zadaje jedno pytanie. Czy bezpiecznie jest się pokazać? Jeśli odpowiedź brzmi nie, wszystko się zatrzymuje. Nawet jeśli głowa mówi, chcę więcej. Wstyd nie wygląda jak emocja. Nie jest dramatyczny. Nie boli w oczywisty sposób. On jest stanem tła. To on sprawia, że odkładasz decyzję na później, minimalizujesz swoje pragnienia, mówisz sobie, to nie dla mnie, zanim jeszcze spróbujesz. Nie dlatego, że nie wierzysz, tylko dlatego, że czujesz zagrożenie w byciu widzianym. Wstyd powstaje bardzo wcześnie. Zanim nauczysz się myśleć, zanim zrozumiesz świat. To moment, w którym ciało zapamiętuje, kiedy się pokazuje, coś jest nie tak. Kiedy chcę więcej, ktoś reaguje. Kiedy jestem sobą, pojawia się napięcie. Od tej chwili nie trzeba już krytyka, nie trzeba kary. Ciało samo pilnuje granicy. I tu dzieje się coś kluczowego. Manifestacja nie jest procesem mentalnym. Jest procesem energetycznym i somatycznym. Jeśli twoje ciało kurczy się, gdy myślisz o pieniądzach, spłyca oddech, gdy pojawia się pragnienie, napina się, gdy wyobrażasz sobie sukces, to żadne słowa, wizualizacje ani intencje nie przejdą dalej. Nie dlatego, że nie umiesz manifestować, tylko dlatego, że wstyd mówi: najpierw się schowaj, potem chciej. I dopóki ten mechanizm działa w tle, każda próba przyciągania będzie trafiać w niewidzialną ścianę. Bo wstyd nie blokuje manifestacji przez zakaz. On blokuje ją przez zamknięcie przestrzeni na przyjęcie. I właśnie od zrozumienia tego mechanizmu zaczyna się prawdziwa zmiana. Kiedy przestrzeń na przyjęcie się zamyka, świat nie musi niczego zabierać. Wystarczy, że przestaje dawać. I wtedy pojawia się to dziwne uczucie, że stoisz w miejscu, że próbujesz, że coś robisz, a efekt jest zawsze o krok dalej. To nie pech, to nie brak talentu, to nie zła wibracja. To wstyd działający na poziomie ciała. Zobacz, jak subtelny jest ten mechanizm.
Kiedy naprawdę pozwalasz sobie chcieć, nie w teorii, tylko w środku, pojawia się napięcie. Nie ekscytacja, nie radość, napięcie. Jakby organizm mówił: uważaj, to już za dużo. I zanim powstanie ruch, zanim pojawi się decyzja, zanim zrobisz krok, ciało już się wycofało. Dlatego wiele osób tkwi w stanie ciągłego przygotowania. Czytają, słuchają, analizują, ale nie wchodzą. Bo wejście oznacza ekspozycję, a ekspozycja oznacza ryzyko bycia ocenionym, zobaczonym, nazwanym. Wstyd uczy bardzo konkretnej strategii przetrwania. Lepiej być niewidocznym niż odrzuconym. I teraz ważne. Ten mechanizm nie jest twoim wrogiem. On powstał w momencie, gdy naprawdę miał cię ochronić. Problem polega na tym, że świat, w którym żyjesz dziś, nie jest światem, w którym ten program powstał. A jednak ciało wciąż reaguje tak, jakby każda ekspansja była zagrożeniem. I dopóki nie zobaczysz, że to nie rzeczywistość cię blokuje, tylko automatyczny skurcz, dopóty będziesz próbować przyciągać, zostając jednocześnie zamkniętym. Manifestacja zaczyna działać nie wtedy, gdy mocniej chcesz. Zaczyna działać wtedy, gdy ciało przestaje się bronić przed tym, co ma przyjść. I właśnie tu zaczyna się prawdziwa praca. Nie w myśleniu, nie w planowaniu, nie w podnoszeniu wibracji, tylko w zauważeniu momentu, w którym ciało mówi stop. Bo wstyd nie blokuje cię cały czas. On włącza się punktowo. Dokładnie wtedy, gdy zbliżasz się do granicy starej tożsamości. Chwila, w której masz wysłać wiadomość, podjąć decyzję finansową, wyjść z inicjatywą, pozwolić sobie chcieć więcej niż wypada. I nagle coś się dzieje. Myśl zaczyna się plątać. Oddech się skraca. Pojawia się racjonalne może później. To nie jest lenistwo. To nie jest brak motywacji. To jest program ochronny, który mówi: jeśli przekroczysz ten próg, stracisz przynależność, stracisz bezpieczeństwo, stracisz kontrolę.
Wstyd jest emocją, która pilnuje tożsamości. Nie tej, którą chcesz mieć, tej, którą już znasz. Dlatego tak często ludzie przyciągają dokładnie to samo. Inne kwoty, inni ludzie, inne okoliczności, ale ten sam poziom komfortu wewnętrznego. Bo podświadomość nie dąży do obfitości, dąży do znanego, a wstyd jest jej strażnikiem. Dopóki wstyd pozostaje niewidzialny, będzie wyglądał jak rozsądek, jak pokora, jak realizm. I właśnie dlatego jest tak potężny. Nie da się go przebić siłą. Nie da się go zagadać afirmacją. Nie da się go ominąć myśleniem. Można go tylko zobaczyć w momencie aktywacji. Bo kiedy go widzisz, przestaje rządzić w ciszy. I wtedy zaczyna się proces, w którym energia przestaje się cofać, a zaczyna zostawać. I to jest dokładnie ten punkt, w którym manifestacja przestaje być teorią i zaczyna być reakcją rzeczywistości na twój wewnętrzny stan. Jeśli wstyd rządzi w tle, życie nigdy nie zatrzymuje się spektakularnie. Ono po prostu nie rusza naprawdę. Masz wrażenie, że jesteś blisko, że to już prawie, że jeszcze jeden impuls, jedna decyzja, jeden znak. Ale prawda jest prostsza i trudniejsza jednocześnie. Nie wchodzisz w pełni, bo ciało nadal chroni starą wersję ciebie. Wstyd nie pyta o logikę. Nie negocjuje z ambicją. On pilnuje granicy. Tyle możesz, dalej już nie. I dopóki ta granica jest niewidoczna, będziesz próbował ją przekraczać głową, a cofał się ciałem. Dlatego prawdziwa zmiana nie zaczyna się od decyzji typu od dziś. Zaczyna się od momentu, w którym przestajesz uciekać od napięcia, które pojawia się tuż przed ekspansją. Nie musisz się naprawiać. Nie musisz być lepszy. Nie musisz zasługiwać. Musisz zrobić tylko jedno. Zostać obecny wtedy, gdy ciało chce się schować. Bo wstyd traci władzę dokładnie w tym momencie, w którym nie pozwalasz mu działać automatycznie. I wtedy dzieje się coś, czego nie da się wymusić. Energia przestaje się cofać. Przestajesz wysyłać sygnał mniej. Zaczynasz być dostępny na więcej.
Nie dlatego, że tego chcesz, tylko dlatego, że już się przed tym nie bronisz. Jeśli czujesz, że ten mechanizm dotyczy ciebie i wiesz, że czas przestać kręcić się wokół tego samego punktu, zajrzyj głębiej. Link jest w przypiętym komentarzu.